Hej, ty!
Prześpię się.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Mogłem się przespać do 12, ale trudno. A tak swoją drogą to piję sobie Desperadosa, jakby ktoś chciał wiedzieć. Albo nie. No kurde, co jest?
Trzymaj się z dala od naszych chat.
<laughs> Co za typ. Przebył taki kawał drogi tylko po to, żeby mi powiedzieć, żeby się trzymać za